Wcześnie zapadający zmierzch oraz wprowadzenie oszczędności energii elektrycznej spowodowały, że w niektórych sektorach naszego miasta zrobiło się naprawdę ciemno. Każdy pieszy, który porusza się po zmierzchu, prawo co prawda wskazuje, że po drodze poza obszarem zabudowanym, musi mieć odblask umieszczony w sposób widoczny dla kierujących. My dmuchamy na zimne. Redakcja LPU wraz z naszymi partnerami zorganizowała akcję, podczas której przekażemy opaski odblaskowe wszystkim chętnym. Mamy nadzieję, że ci, którzy będą te opaski nosić, będą bardziej widoczni, a co się z tym wiąże, bardziej bezpieczni na drogach nie tylko poza terenem zabudowanym, ale i w mieście.
Wcześnie zapada zmierzch i coraz mniej nas widać na ulicach, a jeszcze dodatkowo lubimy się ubierać w ciemne kolory. Ja tylko przypomnę, że kierowca widzi człowieka bez opaski mniej więcej 40 metrów przed sobą, natomiast przy zastosowaniu materiałów odblaskowych ta odległość wydłuża się już do 150 metrów, więc sami Państwo możecie sobie obliczyć, jak ważne są to elementy, zwłaszcza dzisiaj, gdzie już biorąc pod uwagę nawet te oszczędności, które są ostatnio wprowadzane, coraz ciemniej jest na puławskich ulicach, dlatego tysiąc osób, 1000 chętnych, którzy będą chcieli otrzymać nasze opaski, mogą to zrobić 6 grudnia, przypominam, w godzinach popołudniowych. Oczywiście o szczegółach będziemy jeszcze informowali na naszych portalach internetowych, jeśli chodzi o precyzyjną godzinę, bo jeszcze mamy chwilę. Ja przy tej okazji bardzo chciałbym podziękować naszym partnerom biznesowym, którzy nas wsparli przy okazji produkcji tych opasek, bo dzięki nim mogliśmy sfinansować ten projekt, a są to pan Cezary Lipski, właściciel ośrodka szkolenia kierowców, to firma Montbud pana Pawła Załęckiego, czy firma Ertons, części samochodowe. Podziękowania także kieruję do Mariusza Cytryńskiego, radnego Rady Miasta Puławy, który też nas wsparł finansowo w tej sprawie. To dzięki Mariuszowi Grzechnikowi z Hotek Studio powstał projekt tej opaski, która wygląda moim zdaniem bardzo fajnie. Dziękujemy również pani Katarzynie Korpysie Ubezpieczenia, a także panu Bartkowi Pyczkowi, właścicielowi firmy informatycznej. Jeszcze raz bardzo Państwu za to wszystko dziękujemy, za to wsparcie, a ja mam nadzieję, że 6 grudnia spotkamy się w sporej liczbie, bo 1000 opasek trafi do Państwa rąk, by być po prostu lepiej widocznym na drodze.
Członkowie naszej redakcji będą rozdawać opaski we wtorek 6 grudnia od godziny 15:30 przy głównym wejściu do Galerii Zielonej. Jak wskazują statystyki, do największej liczby wypadków z udziałem pieszych dochodzi zazwyczaj w miesiącach jesiennych. Nieoświetlone drogi, brak wyznaczonych miejsc do bezpiecznego poruszania się pieszych po drodze, zwłaszcza poza obszarami zabudowanymi, oraz niewłaściwy sposób korzystania z dróg przez samych pieszych sprawia, że dochodzi do wielu zdarzeń drogowych. Zdarza się, że piesi wymuszają pierwszeństwo na przejeżdżających samochodach, zapominając, że auta nie da się zatrzymać w miejscu. Często też piesi nie zdają sobie sprawy, że są mało widoczni na drodze. W przepisach przewidziano wyjątki. Pieszy może poruszać się po zmierzchu poza obszarem zabudowanym bez elementów odblaskowych, jeżeli znajduje się na drodze przeznaczonej wyłącznie dla pieszych lub na chodniku. Przepisy nie mają zastosowania w strefach zamieszkania. Tam pieszy korzysta z całej szerokości drogi i ma pierwszeństwo przed pojazdem.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?